Siemaneczko, z tej strony Ognisty i w dzisiejszym odcinku gramy sobie duelsy, ale ja osobiście nie mogę używać w ogóle wełny. Mogę używać wszystko oprócz wełny. No, czyli pewnie w większości będę musiał robić T N T jumpy, fireball jumpy. Myślałem też nad y, zagraniem sobie tego challenge'u na czwórkach, ale T N T jest za drogie, więc gram z jakimś typem. Dobra, idę z typem. Co mam do stracenia? Chociaż jedno T N T by się przydało. I kill off. Przykro mi, chłopie, ale ja ci nie obuduję łóżka. I'm debil. Dosłownie. Jak można było nie zrobić T N T jumpa? Dobra, w sumie nic nie kupuję. A, i jeszcze jedno. Nie liczy się, gdy zbiorę na przykład blok, żeby się tutaj podsadzić. To się nie liczy, ale nie mogę kupić bloku. No i muszę zawsze spaść. Nie mam beda, więc pewnie zagram więcej, no ale... Ale chłop strefa. Chłop, jaką mi chłop strefę dał? Nie wiem, czy on mi, miał killaura, czy co. Ale fajna czapeczka. Też chcę taką. Axolotusa. No dobra, jak czekamy tutaj, pamiętajcie o zostawieniu subika z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, bo dla was to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest duża rzecz. Więc zostawcie, nie bądźcie, nie bądźcie takimi żulami jak ten. Nie umiem pisać. X D. Co? Chłop ma flya? Nie, nie mówcie mi, że trafiłem jeszcze do chłopa, który ma cheaty. Dobra. Nie. Teraz kupię wełnę, ale to jest tylko wełna na obudowanie łóżka. Ja się nią nie podsadzę.
Więc dobra, nie obudowuję łóżka, no to odkładam. Dawaj swoją kilaurę, chłopie. No i naprawdę, fajną masz kilaurę. Trochę szkoda, bo w sumie fajnie. Ale dobra, to sobie parę tych rund zagramy, jak tak idzie. Mnie trafiłem, ciągle ci chłopi nie budowują łóżek. Teraz zrobimy coś takiego, że mogę na samym początku cztery żelaza przeznaczyć na wełnę tylko do obudowy łóżka. I zrobię po prostu obudowę łóżka. Cztery. O właśnie z tego. No bo tak to gra nie ma sensu. Polecam uważać, bo ten film wlatuje w sobotę dzisiaj. Nie, w sumie wczoraj, bo ja nagrywałem wczoraj. W pewnym sensie tak można to powiedzieć. Ale po prostu jest Wielkanoc, życzę wszystkim miłego dnia, dobrego jutro śniadania, dobrego śmigus dyngusa. I na serio ten we wtorek będzie live, na, będzie live i wtedy na serio polecam być, bo co tam będzie się działo, dowiecie się, a było mocno. Dobra. O nie ma, chłop idzie do nas. Dobra, nie mam beda. Ja go sobie skrócę. No, o. Zginął? Nie. Na serio, mistrzami jesteśmy. Dobra. A, bo jestem sam, jaki kurczę blady. Dobra. Teraz zrobimy większą obudowę.
I będziemy fireballiki. Nie, no chłop ma makro. Ma kruzan. Normalny człowiek by się tak nie budował. Chyba że na serio jest jakimś spoceńcem. Kamilek. Dobra. A, mądry jestem. Nie no, jestem mądry, na serio. Gram siedem minut i za każdym razem zginąłem. <laughs> Jeden. Nie. No, odrzucam. Odrzucamy teleportację. Nie no. Bardzo mi fajnie. A, kupiłem stak wełny, bo zapomniałem, muszę teraz zrobić z tego jakąś mega dużą obudowę weł z wełny. Dobra. Ale teraz wełny nie kupować, to pamiętać trzeba. Raz, dwa i raz. Dobra. Czerwony chyba do nas nie jedzie w tej chwili. Stace też. No poczekam sobie, no bo takie troszeczkę ryzykowne było zrobienie tam fireballa, fireball jump albo T N T. Ale chłop chyba nas gdzieś. Nie wiem, mogę zrobić w sumie coś, co może mi się udać. Nie no, na serio. Mogło się udać. Plus jeden dla mnie, że mogło się udać.
Dobra. Dobra. Mówi się raz się żyje. Dobra, tylko jakoś się oddalić. No nie no, to nie działa. A podobno miało działać. Spróbujemy innego jeszcze. Będziemy robić sobie próbne fireball jumpy, bo mi... Ja nie umiem robić fireball jumpa jest. Jedno złoto tak ciężko dać mi. Czerwony mi nie podjeżdża. Dobra, ostatnia próba. No prawie. Dobra. Teraz już lecę fireball jump. Maciuś, nie graj w Fortnite'a. Jakiś spocony Maciuś to był. No patrzcie, jaki on miał jumpa. On miał jumpa milion. Moje umiejętności są duże. O, osiem C P S, Max Clinical. Dobra, ziomuś. Ziomuś, bo ja mam taki challenge. Który nie mogę używać. E, duża czy krótka? Dobra, dość duża jest. Dobra, ja ich zrzucę z przyjemnością. Czekam. I mówię bye bye. Bye bye. Za późno, dobra. Akurat w T N T Jumpach naprawdę umiem wszystko. Jestem takim mistrzem. Już chyba Fireball Jumpy mi wychodzą lepiej. Jest, mogę tam zrobić Fireball Jumpa w sumie. Do tego potrzebuję sześćdziesiąt. pięćdziesiąt. Bo potrzebuję te dwie rzeczy.
Nie, no chłop ma tak mało H P, a teraz niszczy nam beda. Chłop ma jeden H P. Ja go jadę. Ojej. Drugi przy... Gdyby nie ten drugi, to bym ich zrobił. Dobra, trzeba lecieć, bo oni przyjdą. Przyjdą. Idą. Ale tym razem ja mam górkę. Albo on. Nie no, klawisze stałe. Teraz. <laughs> Ty jesteś mną. Dobra, nie mam beda. W sumie nie mam. Co to za żelazne itemy? Dobra, ostatnia gierka, bo już się tak wkurzam. Tamty sobie wychodzi, ciągle jestem samemu. Ja zaraz dostanę zawału. Dobra, mamy jakiegoś chłopa, mam przynajmniej. Nie wychodź! Jak wyjdziesz, albo będziesz... Możesz jedynie cheatować. Tak jak tamten, który podobno miał flya, którego pewnie nie miał. Tylko tak mnie okłamywał. Smutno mi się robi. Gdy mu myślę, że on mnie okłamał. Dobra. Bam, bam, bam.
Dobra, krótkie czy długie dystans? Dobra. Tu jakieś dałbym, ale to jest długie. Dobra. Ty budujesz się, potem możemy zrobić na przykład T N T jumpa do tamtych. No, buduj się wysoko, bo ja im mogę spuścić na ryj T N T. I wtedy mamy darmowego beda. No, dobrze leci, dobrze brek. Tylko mi tam nie skacz potem. Gdzie tam ci? Ukryli się. A tak. Tam są. Tam są spocone Maciusie dwa zero. To się oczywiście nie zalicza, bo ja tego nie zrobiłem do żadnego celu. Narka bed. Podziękujcie. I czy ich wystrzeliło? Tak jak chciałem? Tak! Essa. Ale ile, ile ja teraz mam? Dobra, teraz jestem spoconym Maciusiem dwa zero. Odnowiłem się. Nikt mnie teraz nie pokona, bo jestem spocony Maciuś dwa zero. Wezmę sobie stąd dodatkowo. Na zbroję zbieram. Zginąłem, ale to się opłacało, bo jednak nie spodziewałem się, że obaj spadną, bardziej, że jeden. Dobra. Tam jest jeden biały. Myślisz, że ci nie widzę? Ba! Dobra.
No przyjdź. Boi się? Czy chłop się przypadkiem boi? Ja nie mam T N T-ku. Ja jedynie czekam, aż tutaj przyjdzie. Gdzie chłop? Dobra. Hmm, nie udało się go zrzucić, niestety. Szkoda nawet. Dobra. Robimy coś takiego. Bump, bump, bump. Bump. Cztery fireballe wjeżdżają. Dobra. Sądzę, nikt nas tutaj nie atakuje. Czerwony istnieje. Aha, bo my tylko żółty istnieje. Dobra, ja lecę od drugiej strony na tego żółtego. Oczywiście ja jestem spoconym Maciusiem dwa zero. I lecimy. Dobra, i leci. Obaj. Oby tamty poszedł. Im zniszczyli beda. Bo wtedy jest darmowe. Co? Ale jakie spocone Maciusie! Ja chcę z nimi powalczyć. To są spocone Maciusie. Widzieliście, jaki on chłop posadził Fireball Jumpa. Gdzie chłop jest? Gdy chłop ma Sharpnessa na mieczyku żelaznym, no to jedyne to jest. Nie, takie spocone Maciusie. No to są spocone Maciusie, widzicie? Więc dobra. Pamiętajcie, nie lubcie spoconych Maciusi. I jeszcze idziemy zobaczyć tego typka. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subka z dzwoneczkiem. Dobra, chłop leci. Tak.
I czy on zniszczy im B D? Tak, zniszczył, dobra. Pa- oglądamy tego mecza do końca, bo to jest... Ja muszę zobaczyć, jak spocone Maciusie dwa, trzy zero i cztery zero przegrywają. Dobra. Gdzie są spocone Maciusie? Spocone Maciusie są chyba u nas. Albo idą w drugą stronę, idą w drugą stronę. Spocone Maciusie. Spocone Maciusie u czerwonych. Ej, co to ma być? Że mnie. Dobra, spocone Maciusie lecą. Nic ich nie obchodzi, chcą tylko żyć. A nie, no dobra, nie oglądamy, bo to są spocone Maciusie i jeszcze Wojany. Nie, dobra, nie oglądamy i zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a ja wam mówię pa pa.